Dzisiejszy nasz spacer po festiwalowej Warszawie tradycyjnie zaczynamy na Wiśle. Dziś rozbrzmiewa tu pieśń znana we wszystkich portach świata. Pieśń francuskich dokerów. Pracownicy portów i morza opowiadają o swej pracy i walce prowadzonej na wybrzeżach Pacyfiku i Oceanu Atlantyckiego, w portach Adriatyku i Morza Północnego. Wypijmy za wolną i niezagrożoną przez piratów spokojną żeglugę. Za przyjaźń, za pokój. Pokój i przyjaźń. Dobrze rozumieją te słowa goście i gospodarze tego spotkania. Gospodarzami są to Anglicy, gośćmi Hindusi. 8 lat temu Indie były częścią Imperium Brytyjskiego. Dziś to potężne mocarstwo, którego zasługi dla sprawy pokoju znane są wszystkim, na całym świecie. Tego warszawskiego spotkania nie zapomni ani studentka z Londynu, ani ci mieszkańcy Kalkuty, Manchesteru, Bombaju czy Leeds. Festiwal był wielkim egzaminem serdeczności. Gospodarzem jest znowu delegacja Wielkiej Brytanii, goście ze Związku Radzieckiego. Dla miłych gości przygotowano upominki. A za taki upominek takie podziękowanie. Podpis każdego delegata to podpis tysięcy tych, którzy go na ten festiwal wysłali. Tak powstaje dokument prawdziwej przyjaźni. Żegnajcie, przyjaciele. Do zobaczenia w Moskwie, do zobaczenia w Londynie. Wśród zieleni Parku Łazienkowskiego flagi pięciu wielkich mocarstw. Tu odbywa się spotkanie młodzieży Związku Radzieckiego, Stanów Zjednoczonych, Chin Ludowych, Francji i Anglii. Najtrafniej scharakteryzował to spotkanie przedstawiciel młodzieży francuskiej. To nie festiwal utrzymany jest w duchu Genewy. To konferencja genewska utrzymana była w duchu międzynarodowej współpracy. To myśmy narzucili tego ducha mężom stanu i całą naszą działalnością czuwajmy, by nie zbaczali z tej drogi.
10 sierpnia, godzina 6 rano. W miasteczku zlotowym ruch jak na placu Konstytucji. Dzisiaj Dzień Dziewcząt. Nawet ogonek jest do żelazka. Prędzej, pośpiesz się, goście idą. I to jacy goście z dalekich Włoch przybyli tu na Rakowiec, by pierwsi złożyć życzenia świąteczne uroczym krakowiankom. A wy dokąd? Aha, takie rzeczy. Konflikt zażegnany. Idziemy na spacer. Ten w czapce studenckiej ma oczywiście większe szanse. Taki kapelusz mieć na co dzień. Dosyć siedzenia w miasteczku, chodźmy do miasta. Widać, że autorzy dekoracji to ludzie z sercem. O wszystkim pomyśleli. Idą dwie... Przepraszam, idzie trzech Szkotów. Ten w środku, chociaż w spodniach też Szkot. Poznajmy się. Robert Dunn, technik stoczniowy, inżynier górniczy George Clerk, a ten w spodniach to cieśla Willie McQueen, wszyscy trzej z Glasgow. Dla kogo te kwiaty? Dla młodej mężatki pani Margaret McQueen od męża w dniu święta dziewcząt. Są zaledwie 5 tygodni po ślubie.
A co to znów za scena balkonowa? To warszawiacy przyszli złożyć życzenia dziewczętom ze Szwajcarii. Rodacy miłych solenizantek składają życzenia w myśl starych szwajcarskich obyczajów. To rozumiem, przy dźwiękach dzwonu. Tymczasem na ulicach stolicy zbierają się widzowie w oczekiwaniu na rewię strojów ludowych. Otóż i one, piękne modelki w pięknych strojach. Hinduski, Brazylijka, Bułgarki, delegatki z Francji, dziewczęta z Niemiec. Po rewii na placu ruszył przepiękny, barwny pochód ulicami stolicy. Dzień Dziewcząt zbliża się ku końcowi. Występują najlepsze zespoły dziewczęce festiwalu. Oto jeden z nich, rumuński, w pięknym tańcu z szalami Merame.
To był naprawdę piękny dzień. Dzień Dziewcząt na piątym Festiwalu Młodzieży i Studentów w Warszawie.